Moi drodzy, cały Kościół obchodzi dzisiaj uroczystość Świętej Rodziny w niedzielę po Bożym Narodzeniu. Dawniej była to niedziela po Trzech Królach. Odnowa liturgii przybliżyła uroczystość Świętej Rodziny do Bożego Narodzenia. Wszyscy czujemy dobrze, dlaczego parafia zakopiańska obchodzi tę uroczystość w sposób szczególny jako swoje święto. W ołtarzu głównym waszego kościoła są te trzy postacie, które wszystkim nam przypominają świętą rodzinę. Pan Jezus jako dziecko pośrodku swoich ziemskich rodziców, Maryi i Józefa. Tych troje, tak jak gdyby Trójca, odbicie na ziemi boskiej Trójcy, wyraża ten sam porządek zbawienia. Kiedy patrzymy na te trzy postacie, na świętą rodzinę, wówczas uświadamiamy sobie, jaką drogą to się stało, w jaki sposób Bóg poprosił dwoje ludzi, ażeby przyjęli Go, bo chciał się stać człowiekiem w rodzinie. Pamiętamy, jakimi słowy ona odpowiedziała. Przyjęła Boga w swoim łonie, pod swoim sercem, tak jak każda matka przyjmuje dziecko pod swoim sercem w łonie. I przyjął Boga, który stał się człowiekiem w łonie dziewicy, jej oblubieniec, święty Józef. W ten sposób otoczyli swoją ludzką miłością wielką tajemnicę Bożą, tajemnicę Trójcy Przenajświętszej, tajemnicę odwiecznych narodzin, Syna z Ojca, Słowa z Ojca, tajemnicę miłości, tajemnicę zbawienia. To wszystko otoczyli swoją ludzką miłością, miłością oblubieńczą, miłością rodzicielską. I to wszystko żyje wśród nas jako tajemnica świętej rodziny. Mówi nam ona o miłości, która jest w Bogu, o miłości, która się objawia. Mówi o drogach tej miłości, które prowadzą Boga ku człowiekowi i człowieka ku Bogu. I mówi również o drogach tej miłości, które poprzez ludzkie życie prowadzą. Te wszystkie drogi koncentrują się w rodzinie. Tajemnica świętej rodziny, tajemnica naszej wiary, naszego zbawienia spotyka się blisko z tą podstawową sprawą życia ludzkiego, jaką jest każda rodzina. Jest to sprawa podstawowa, rzeczywistość podstawowa. Wszyscy o tym dobrze wiemy. Tędy prowadzą dzieje ludzkiego istnienia od samego początku i będą prowadzić do samego końca. Tędy rozwija się poprzez wszystkie krańce ziemi nić życia, wątek życia.
Życie zaś jest początkiem i podstawą wszystkich rzeczy, które człowiek tworzy. Na to, żeby mógł je tworzyć, naprzód musi być. A żeby mógł być, musi otrzymać życie od swoich rodziców. Dlatego też w podstawowej rzeczywistości, w przekazywaniu życia, skupiają się i koncentrują wszystkie sprawy każdego społeczeństwa i całej ludzkości. Zarówno ekonomia, jak kultura, jak rozwój stosunków społecznych, wszystko to w jakiś sposób ogniskuje się w rodzinie. Rodzina jest początkiem tych wszystkich układów i rodzina je warunkuje, ale także wzajemnie one warunkują rodzinę. Dzisiaj wiele się mówi, i słusznie, o warunkowaniu ekonomicznym rodziny i rodzenia. Wiele się także mówi o eksplozji demograficznej, o jakimś gwałtownym przyroście ilościowym ludzi na globie ziemskim. Nieraz te fakty przyjmujemy w niewłaściwym odniesieniu, bo jeżeli na poszczególnych kontynentach i w poszczególnych narodach następuje gwałtowny przyrost demograficzny, to natomiast w innych tego nie stwierdzamy. Stwierdzamy cofanie się czy też zagrożenie biologiczne, demograficzne. W tej chwili, opierając się zresztą na informacjach chociażby naszej prasy, musimy powiedzieć, że to się odnosi już także do naszego narodu. Więc wszystko, co słyszymy o gwałtownej eksplozji demograficznej, nie odnosi się do nas. Nam grozi raczej przeciwny skutek naszych poczynań na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat. Mówię o tym, moi drodzy, skrótowo. W niedługim czasie będzie odczytany list episkopatu, który nam te sprawy szerzej naświetli. Rodzina stoi u podstaw wszystkich wartości każdego narodu. Naród w niej się niejako wyraża, bo ona kształtuje ludzi, nowe pokolenia w jego duchu. Ona przekazuje jego kulturę. Zacznijmy od tego, co jest podstawowym wyrazem kultury każdego narodu – języka. Gdzież się uczymy ojczystego języka, jak nie od naszych rodziców, od naszego ojca i matki? A w ślad za językiem idą te wszystkie treści i wartości, które składają się na całokształt kultury każdego narodu. Tak więc naród żyje w rodzinie i jej zawdzięcza swoje biologiczne i swoje duchowe trwanie. Więc trzeba, ażeby o tę rodzinę się troszczyć, jakby o fundament swojego życia w każdym znaczeniu, również i w znaczeniu duchowym. Jest rzeczą zasadniczej wagi sprawa rodziny w życiu narodu i jest rzeczą zasadniczej odpowiedzialności.
Tą odpowiedzialnością musimy się wszyscy podzielić, od najstarszych do najmłodszych. Ci, którzy podejmują tę ważną życiową decyzję małżeństwa i rodziny, muszą ją podejmować z całą świadomością praw i obowiązków, które to na nich wkłada. Obowiązków wzajemnych w wymiarze międzyludzkim, w układzie mąż i żona, w układzie rodzice i dzieci, ale także obowiązków szerszych w stosunku do społeczeństwa, w trosce o jego los, o jego przyszłość. To wszystko składa się na tę wielką, bogatą rzeczywistość, której na imię rodzina. Kościół coraz jaśniej widzi, że jeżeli w przeszłości wystarczała tradycja w tej dziedzinie, to dzisiaj potrzebne jest bardzo świadome duszpasterstwo rodzin, ażeby kształtować współczesną polską rodzinę wedle tego modelu, który odpowiada nauce Chrystusa, Ewangelii, który w jakiś sposób odzwierciedla wzór rodziny. Prawda jest to wzór boski, nadprzyrodzony, ale zasadniczy rys, który odczytujemy w tajemnicy świętej rodziny, musi się stawać udziałem każdej chrześcijańskiej rodziny. Jest to mianowicie to wspólne pochylenie nad dzieckiem, wspólna troska o wychowanie nowego pokolenia, tak jak to widzimy w każdym obrazie świętej rodziny, gdzie rodzice, Maryja i Józef, pochylają się nad Jezusem, nad Bogiem człowiekiem. To samo pochylenie, ta sama troska, to samo posłannictwo było, jest i pozostanie zawsze troską i posłannictwem każdej ludzkiej i chrześcijańskiej rodziny. Trzeba, moi drodzy bracia i siostry, ażebyście to odczytali do końca, ażebyśmy o powołaniu rodziny myśleli jako o prawdziwym chrześcijańskim powołaniu, ażebyśmy wiedzieli, że rodzicielstwo to jest apostolstwo, że wychowanie to jest apostolstwo. Musimy się do tego przekonać, wbrew tej jakiejś przeciwnej fali, która idzie przez naszą polską umysłowość. Jest to fala groźna, fala duchowej destrukcji, dewaluacja tych wartości, którymi cieszyliśmy się w przeszłości jako naszymi, rodzimymi. Dewaluacja tych wartości, brak poszanowania dla rodzicielstwa, brak kultu macierzyństwa, brak kultu dziecka, pewien minimalizm. To wszystko są realne fakty, które w naszym życiu posiadają coraz większą, a groźną pozycję.
Pewnie, że to wszystko domaga się, jak powiedziałem, uwarunkowań społecznych i ekonomicznych. Pewnie, że trzeba chociażby teraz zapewnić tym rodzinom dzietnym, odważnym takie warunki bytowania, ażeby mogły być dzietne i odważne. Pewnie, że trzeba w naszej opinii społecznej zmienić pewien uraz, który chodzi krok w krok za odważnymi rodzicami. Prawie, że bywają wytykani palcami. To od nas wszystkich zależy i to jest nasza wspólna sprawa. Uroczystość Świętej Rodziny naprowadza nas na te sprawy, każe nam o nich mówić z troską, z żarliwością i z tą wielką miłością, na którą ta sprawa zasługuje. Wiecie, że święty Jan napisał: Bóg to jest miłość. Jeżeli byśmy mieli szukać w wymiarach ludzkich jakiegoś porównania, to trzeba by powiedzieć: rodzina to jest miłość. To powinna być miłość. My, chrześcijanie, mamy wszystko dane po temu, ażeby przezwyciężać to zagrożenie miłości, jakie idzie przez nasze społeczeństwo, zagrożenie miłości w rodzinie.